Bardzo się cieszę i faktycznie to jest no, indywidualnie pierwszy raz udało się mi awansować do następnej rundy Mistrzostw Świata. No więc jestem bardzo szczęśliwa i faktycznie jest to potwierdzenie, bo tej formy, która była na Mistrzostwach Polski, bo troszeczkę, wiadomo, obawiałam się, czy na pewno to nie był jednorazowy strzał, czy teraz będzie troszeczkę gorzej, ale trenerka mi powtarzała, że jestem przygotowana, jestem w bardzo dobrych dyspozycjach i na pewno jeżeli uwierzę w siebie, to dam radę pobiec dobry wynik i no i tak, tak też się stało i dzięki temu dobremu wynikowi no, jestem dalej w następnej rundzie. Nigdy, nigdy nie miałam problemu z dwoma biegami pod rząd, zawsze jak eliminacje i były finały Mistrzostw Polski czy, czy innych imprez. Bez problemu sobie z tym radziłam, więc jutro na pewno będę, myślę, w dobrych dyspozycjach i wytrzymam na pewno bieg. Zobaczymy, jaki będzie czas, ale na pewno wytrzymam te dwa biegi. I potem faktycznie mamy długo, bo czy pięć, pięć chyba dni jest dopiero do eliminacji sztafety, więc to bez problemu się zdążę zregenerować i, i faktycznie to jest idealna sytuacja dla mnie i dla sztafety. Jestem dobrze przygotowana i y, wiem, że mogę to pobiec, tylko że no to na to się niestety musi złożyć dużo różnych czynników. Y, wierzę w siebie i wierzą we mnie kibice, rodzice y, i trener. Więc mam nadzieję, że uda mi się pobiec dobry wynik, no ale to trzeba stanąć na bieżni, pobiec, dobiec do mety i zobaczyć, jaki ten wynik będzie. I trzymajcie kciuki, żeby się udało zrobić życiówkę. No ja w to głęboko wierzę, a co będzie, to zobaczymy jutro.